Wielu zastanawia się, jaki będzie kolejny ruch w trenerskiej karierze Macieja Skorży. Powrót do Polski, zagranica, a może reprezentacja Polski. Postanowiłem przyjrzeć się sprawie, więc zapraszam na nowy odcinek Futbol Insidera. Skorża to dziś niewątpliwie najmocniejsze polskie nazwisko na giełdzie trenerskiej i żaden trener z Polski nigdy nie osiągnął takich sukcesów za granicą jak właśnie Maciej Skorża. Do tego to przecież wciąż bardzo młody, zaledwie 52-letni trener, więc oczywiście oferty pod jego adres niewątpliwie już spływają. No ale właśnie, jaki będzie ten kolejny ruch Macieja Skorży? Przypomnijmy, że ten ostatni czas spędził w Japonii w Urawie Red Diamonds. W listopadzie 2022 roku rozpoczął tę pracę i była ona wypełniona sukcesami niebagatelnymi, no bo przecież pod wodzą Skorży ta drużyna zdobyła Azjatycką Ligę Mistrzów. W lidze zajęła czwarte miejsce, a taką wisienką na torcie był udział w klubowych mistrzostwach świata, gdzie w półfinale Skorża i jego podopieczni mierzyli się z samym Manchesterem City. Już w trakcie tej końcówki swojej pracy Skorża potwierdził na łamach mediów, że będzie chciał tę przygodę w Japonii zakończyć przedwcześnie, bo przypomnijmy, że jego kontrakt obowiązywał do 2025 roku i wywołało to wtedy ogromne zdziwienie. Ale Maciej Skorża na łamach Urawa Reds News sam tłumaczył, że Pep Guardiola niestrudzenie pracuje w City przez 7,5 roku, ale tu cytuję, on sam potrzebuje czasu na regenerację, chce wziąć urlop, odświeżyć się i zebrać trochę energii przed wyruszeniem do następnej pracy. Ten bilans w Urawie niewątpliwie jest bardzo pozytywny, bo było to 59 meczów, w tym 25 wygranych i 20 remisów. Urlop trwa już 3 miesiące i co? Co dalej z karierą Macieja Skorży? Te pytania pojawiają się coraz, coraz częściej i przede wszystkim kierują tę soczewkę na Lecha Poznań. W grudniu, jak doskonale wszyscy wiemy, John van den Brom stracił pracę i wtedy Kolejorz wybrał taką opcję pośrednią. Zatrudnił Mariusza Rumaka z kontraktem do końca sezonu i ta przygoda Rumaka na razie w roli szkoleniowca Kolejorza jest dość średnia, no bo początek był niezły, natomiast później nastąpiło odpadnięcie z Pucharu Polski z Pogonią Szczecin i kompromitacja przegrana 0-4 z Rakowem Częstochowa. Wydaje się, że w tym momencie Rumak mógłby tylko utrzymać posadę, jeżeli Lech zdobyłby Mistrzostwo Polski, ale umówmy się, że to będzie zadanie niezwykle trudne. Jest w jego sztabie Rafał Janas, czyli prawa ręka przez lata Macieja Skorży i to wydawało się być taką forpocztą do zatrudnienia właśnie samego 52-latka. Tak to mogliśmy analizować. W dodatku w ostatnim czasie usłyszałem też bardzo ciekawą plotkę w kontekście tego połączenia Lech Skorża. Mianowicie, że nawet jeśli nie wróciłby na posadę trenera, to dostałby rolę zupełnie inną i wydaje się, że w strukturze o wiele większą. Mianowicie miałby zostać takim menadżerem do spraw sportu, opiekować się całą strategią klubu od pierwszej drużyny po akademię. Byłby ponad dyrektorem sportowym Tomaszem Rząsą, ponad tym już stałym pewnie trenerem. No i właśnie w tej hierarchii, czy obok, czy może nieco niżej, a może wyżej obok prezesa Piotra Rutkowskiego. Pomysłodawcą takiego projektu miałby być sam Jacek Rutkowski, czyli człowiek, który odpowiadał za Lech Poznań przez wiele lat, a dziś siedzi już na tylnym siedzeniu. Oddał te stery swojemu synowi. Natomiast, no właśnie, czy ta plotka jest prawdziwa, czy jest w niej ziarenko prawdy? Pytałem przez ostatnie tygodnie różnych ważnych osób i w Poznaniu, i poza Poznaniem zawsze otrzymywałem jedną odpowiedź, że jest to jednak totalna plotka i to się nie wydarzy. Gdy pytałem też szerzej w kontekście Macieja Skorży, jak on sobie wyobraża taki ewentualny powrót do Polski, no to tutaj mamy też no chyba taką niewygodną, negatywną odpowiedź dla kibiców Kolejorza, no bo w tym momencie według mojej wiedzy Maciej Skorża takiego powrotu nie bierze pod uwagę ani do Lecha, ani do innego klubu, jak chociażby Legia Warszawa, w której też już pracował, a która być może za jakiś czas będzie zastanawiała się nad zmianą szkoleniowca, no bo wiemy, w jakiej formie obecnie jest ekipa Kosty Runjaicia i gdyby skończyła poza miejscem premiowanym w europejskich pucharach, no to trzeba byłoby się zastanowić nad nowym otwarciem. Jeśli nie polskie kluby, no to może reprezentacja Polski. Natomiast tutaj przy Bitwy Warszawskiej też jest dość jasny głos, mianowicie, że jeżeli w barażach, które są meczem lub meczami, miejmy nadzieję, o życie dla reprezentacji Polski, definiującymi cały 2024 rok, jeśli tam nie będzie kompromitacji, jeżeli tam nie będzie blamażu, jeżeli Polska mimo wszystko, tego nie chcemy, nie awansuje na Euro 2024, ale będzie to wyglądało przyzwoicie, no to w PZPN-ie jest taka wola, aby kontynuować pracę Michała Probierza, aby Michał Probierz został na stanowisku selekcjonera reprezentacji Polski i miał większą stabilizację i więcej czasu, żeby zbudować coś trwalszego. Sam prezes Cezary Kulesza czy cała federacja chce pewnej stabilizacji po tej burzy związanej chociażby z Fernando Santoszem i jego odejściem, jego katastrofalną pracą w eliminacjach do Mistrzostw Europy. Więc tu na dziś wydaje się, że te drzwi są na jakiś czas jeszcze zamknięte. A patrząc też z perspektywy Macieja Skorży, to wydaje mi się, że on również może poczekać na nieco spokojniejsze czasy. Pewnie tym kandydatem żelaznym, murowanym, nie wiem, obok Marka Papszuna, może obok Jana Urbana, może obok jakichś zagranicznych kandydatur jeszcze niewątpliwie będzie. Te spokojniejsze czasy być może nadejdą w innym rozdaniu w Polskim Związku Piłki Nożnej, z nowym prezesem, gdzie tych afer wokół federacji jest zdecydowanie mniej, a wybory przecież na to stanowisko już w 2025 roku. Więc tak, skoro nie reprezentacja, skoro nie Ekstraklasa, no to naturalnym krokiem dla Macieja Skorży wydają się dziś zagraniczne propozycje. No i tu pytanie pomocnicze, czy w ogóle takie oferty leżą już na biurku w domu tegoż szkoleniowca. Z tego, co słyszę, według moich informacji Maciej Skorża ma mieć już ciekawą propozycję z Bliskiego Wschodu. I chyba nie jest to dla nikogo żadnym zaskoczeniem, że taka propozycja jest i Maciej Skorża ją poważnie rozważa. Przecież ponad dekadę temu pracował już w Arabii Saudyjskiej w Ettifaq. W latach 2018-2020 był odpowiedzialny za kadrę olimpijską Zjednoczonych Emiratów Arabskich i za rozwój całej tej piłki młodzieżowej w tamtym kraju. Więc nie dość, że jest znany już w tym regionie, to przecież jeszcze podbił to wszystko swoją pracą w Japonii, zdobyciem Azjatyckiej Ligi Mistrzów i też ogromnym szacunkiem, jaki zbudował sobie właśnie w tamtym kraju i tamtym klubie. Więc jego CV jest niewątpliwie w tym momencie mocne. Jego CV można zaprezentować któremuś z prezesów Saudi Pro League i wygląda ono naprawdę przyzwoicie. Z takim CV po prostu, mówiąc krótko, zero zdziwienia, że takie propozycje się pojawiają. Sukces robi swoje. Nie zdziwi zupełnie, że Maciej Skorża znów wybierze dobry, dobrze płatny kierunek w tamtym rejonie świata i co? Rok pracy, może później znowu jakaś przerwa i wreszcie reprezentacja Polski. No, zobaczymy. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Napiszcie swoje przewidywania w komentarzach. Zostawcie pod tym filmem łapkę w górę. Na dziś to tyle i widzimy się w kolejnym odcinku Football Insidera.